Świadectwo apostolskiego trudu. Nauczanie domowe, 23 czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział 11, wersety 18 oraz od 21 do 30. Bracia, ponieważ wielu przechwala się według ciała, i ja będę się przechwalał. Jeżeli inni zdobywają się na odwagę, mówię jak szalony, to i ja się odważam. Hebrajczykami są? Ja także. Izraelitami są? Ja również. Potomstwem Abrahama? I ja. Są sługami Chrystusa? Zdobędę się na szaleństwo, ja jeszcze bardziej. Bardziej przez trudy, bardziej przez więzienia, daleko bardziej przez chłosty, przez częste niebezpieczeństwa śmierci. Przez Żydów pięciokrotnie byłem bity po 40 razy bez jednego. 3 razy byłem sieczony rózgami, raz kamienowany. Trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu, przez dzień i noc przebywając na głębinie morskiej. Często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustkowiu, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach od fałszywych braci, w pracy i umęczeniu, często na czuwaniu, w głodzie i pragnieniu, w licznych postach, w zimnie i nagości. Nie mówiąc już o mojej codziennej udręce płynącej z troski o wszystkie kościoły. Któż odczuwa słabość, bym i ja nie czuł się słabym? Któż doznaje zgorszenia, żebym i ja nie płonął? Jeżeli już trzeba się chlubić, będę się chlubił z moich słabości. Niesamowite świadectwo apostoła narodów. Niesamowite świadectwo jego samozaparcia, jego przekonania, jego pasji w głoszeniu dobrej nowiny. Tego oddania, które nie cofa się przed żadną przeciwnością. I Paweł w tym świadectwie wymienia 4 rodzaje tych sytuacji, w których on musiał przełamywać samego siebie, w których musiała zwyciężać ta pasja nad czymś, co stało na przeszkodzie. Po pierwsze to są trudy, po drugie przeciwności, po trzecie niebezpieczeństwa i po czwarte cierpienia. Każdy z nich, każdy z tych elementów był swego rodzaju właśnie przeszkodą.
pewnego rodzaju zawadom na drodze w ewangelizacji, w misjonowaniu, w niesieniu dobrej nowiny. Po pierwsze są to trudy, a zatem to coś, co jako ludzie zakładamy. Będzie jakiś opór, będzie trzeba podjąć wysiłek, bo trzeba się przemieścić, bo trzeba coś zorganizować, bo trzeba kogoś przekonać, bo trzeba wysilić się, żeby ta Ewangelia była głoszona w sposób właściwy. To wymaga czy czasami przemodelowania swojego dnia, swoich priorytetów, po to, żeby było to miejsce na głoszenie Ewangelii. To jest trud, który podejmujemy. Dalej są to przeciwności. To jest to coś, co nas spotyka, kiedy chcemy głosić. I to są przeciwności w nas samych, ale też przeciwności zewnętrzne. Różnego rodzaju uprzedzenia, niechęci i wszystko, co się z tym wiąże od strony ludzi, z którymi czasami współpracujemy, a czasami z którymi musimy pewne rzeczy ustalać mimo ich niechęci. Po trzecie, to są niebezpieczeństwa. To są zagrożenia, które widzimy tutaj. Paweł je bardzo mocno podkreśla, imiennie wymienia. Czy my takie niebezpieczeństwa przeżywamy? Może mniejsze, ale one też mogą się wydarzyć. Po czwarte, są to cierpienia. To coś, co jest związane z naszym zmaganiem. Cierpienia spowodowane przez nasze ograniczenia albo uderzenia tego świata. Ponieważ jesteśmy stworzeniem i świat jest niedoskonały, dlatego przeżywamy cierpienia, które mogą być ofiarowane w intencji tego dzieła, które podejmujemy. Patrząc na to, trzeba by zapytać, gdy tego doświadczamy, czy nie pytamy czasami, czy warto? Albo czy warto było takie wysiłki podejmować, tyle trudu i cierpień przeżywać? I apostoł narodów odpowiada tak, warto, ponieważ te cztery elementy są w pewnym pakiecie z głoszeniem Ewangelii, z posługiwaniem charyzmatami i z budowaniem wspólnoty. To się łączy. I dlatego apostoł to podejmuje. Dlatego w ewangelizacji wszystkiego tego doświadczamy i nie dziwimy się temu, że to się wydarza. Zadanie dla ciebie na dziś. Ofiaruj to, co się wydarzyło w tobie, Panu Bogu, gdy chodzi o głoszenie Ewangelii, ale też ofiaruj to wszystko, co było naokoło tego głoszenia, tego twojego starania. Te wszystkie elementy, trudy, przeciwności, niebezpieczeństwa i cierpienia.
Po to, abyś się nigdy nie zniechęcił. Ale tak jak Paweł powiedział, warto. I nawet będę się chlubił z tych słabszych momentów mojego życia, mojego posługiwania, bo wiem, że tam objawia się Bóg prawdziwy. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.